Uj, Fiora, ale szklaczyk! To mi się podobało. Nie no, aż Dreaming Pool? Uuu, Scuttle Paddle, Giga Chat. Miałem z kanału Anterias? Nie będę odpowiadał na to pytanie. Ła! O! Ała! Na zdrówko, dziękuję. Siemak, jest twój ulubiony serial, serial z Ben dziesięć? Pierwszy oryginalny. A niedługo wychodzi na Netflixie w ogóle. Bez czapy, bez czapy, bez czapki, bez czapki. Okej, Nightswap. Meh. Dobra, jeden pieniążek. Jeszcze osiem, poproszę. O. Pieniądze. Szkoda. Sunfire może? Chcecie sobie odstrzelić tego nowego? To jest dobry pomysł. A dawaj. Zobaczmy, co się dropnie. Okej, może na przykład tak. I to mogę teraz sprzedać po prostu. Tak zrobię. Ale nie chcę grać znowu tym, tym Nautilusem. Chcę coś nowego potestować. No nie, no i Robsy T F to idzie w Demację, bo dostał Queen. Ja chciałem Queen. Ja chciałem Jas Queen. Jest tu Porsche. Pucharucha? No pucharucha, ale no. Na zasadzie takiej, że już wiemy, że pucharucha. Kalorie. Czy miałem ulubionego kosmitę? Szybciora, strasznie lubiłem diamentogłowego. Mm, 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 mm. Uj, tu Pipoglat ma awka, dobra. Ja wydaje dwadzieścia. Dobra, to, to powinniśmy chyba wygrać. No dużo się ten Galio leczy, przyznam. Mm, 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 mm. Kawałek pizzy. Ta zmiana, że Demacjanie teraz zawsze dostają ten sam item. Nice. Bardzo mi się podoba. O, nawet bez straty ludka. Super. O, co to to nie. Dobra. Dwie Kayle. Nie B T, zmiana była i co teraz? Steraka? Nadal okej chyba, co? Nadal chyba okej. Dobra, no i patrzcie, no jak gramy na coś pod A D, no to ten, ten Galio to sobie w ogóle chilluje bombę. Się tak leczy i z tego, i z tego. Dawaj, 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 Kayle. O, i widzicie? I zagraliśmy optymalnie pod golda i to się nam opłaciło. Pięknie. Wiem, co ja bym tu chciał.
Pasek tu będzie super, jak mamy Radiant Warmoga. To pasek tu będzie znowu tak leczył. Musi być tam. O, jeszcze Poppy dwie? Coś pięknego. Ble, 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 nie, żadnej krzyżówki nie zrobili. Nie, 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 absolutnie nie. Naliczyli podwójnie. Dobra, ciekawe, czy ten Galio ich wszystkich tutaj wytankuje, co? No, powiem wam, że ja to widzę. Z plus sto czterdzieści cztery heala daje na przykład z Redemption. Może doprowadzimy do tej, do dogrywki, a wtedy Kayle będzie silna. Ty, wygrałem to na sto procent. Tak mi się wydaje, wiecie? Dobra, siemanko. Garen, Boże, Garenik. Galiosek. Nie, nie wygrałem, bo się ten... Wow, kurde no. Ale szkoda. Akurat miała odpaloną tą A O E. X P P. Są bardzo dobre tanki temy. Hmm. Cały czas możemy tak naprawdę we wszystko pójść. Oho. Aha, to, dobra, to będą sorki. To pewnie z tym Silco potem. Okej, okej, okej. Mam. Nie lubiłem tego Garena strasznie, źle mi się na niego grało. No jak był w jakimś mega mecie, szczególnie na początku, to o Boże, był tak... Eh, tak obrzydliwym ludkiem. Dobra, i lustryk. No i fajnie. Piąty level, pięćdziesiąt dwa golda. Demacja cringe. Czemu Demacja cringe? Trzeba potestować. Co nieco. Coś ich trzeba potestować. Okej, yeah. O kurde, ile rzeczy. U, betek dla Fiorki. Testowanie Demacji X P P, X D D? Czemu? Nie wiem, dobra. Yy, tego, tego, tego nie gram. Dobra. Siema Orzeszek, witam serdecznie. No, to tutaj chyba jakaś fiorka siądzie. Jakaś fiorka tego typu. Twoje zdrowie? Twoje zdrowie, Orzeszek. No i skończyło mi się picie. Unlucky. Ten Galio jaki jest twardy, ja pierdzielę. Dobrze. No to winek chyba. Chyba tak.
Trochę jak na rifcie kręci kilka razy guzików, kilka map, kurde, i graj na to. Unlucky. Armory, choose one of five support items. Bastion? A dawaj do... O, ja mam już siódmy. O! Siema, Gangplank! To masz B T K, Gangplank. Landschaft. Jakbyśmy może tutaj coś powygrywali, cosik, pyk, pyk. Dawaj, dawaj. Gangplank. No Gangplank tutaj nam raczej dużo da, co? Ten true damage, ten statek. Ja pierdzielę. Powalone, że on se statek kurwa przywołuje. No to nie jest zdrowe. Oh my god, przebrała się miarka. Od... Ej, Belmondo, Belmondo, nie takie słowa. Spokojnie, jesteśmy na Twitchu. Być raperem, ale tego zechciał rap. Hmm. Ty, czyżby Winek? No i Gangplank, bang! Dobra, no ten Gangplank pięknie bije. Utwora wszystko mogę być? Może być? Na wszelki wielki, co? Ty, no ja mam już siódmy level, pięćdziesiąt golda. Będzie taki fast nine. I love Caitlyn. Dobra, no ja wiem, co chcę. Już nie wiem, już nie wiem. No dobra, to biorę to. Dobrze, już też mam Challengera. Jeszcze jedna demacja. Może jakbym miał Sonę, to już bym stawił nawet zamiast tego Warwicka? A nie wiem. Hmm. Jutro też T F T czy coś innego? Raczej T F T. No mówię, ja teraz chcę dużo w T F T grać, bo kurde nowy set jest, co nie? To trzeba testować wszystko. Bo dobrze mi się też w to T F T gra. Dobra, ale to po wilkach ja mam ósmy z pięćdziesięcioma golda. Całkiem fajnie. Cał, całkiem, kurczę, cał, całkiem niezłe. A, bo tu jest na przykład... Aha, bo tu jest y, Nasusik dwa. No dobra, dobra. O, Taric, odpal. Dobrze. Bang. Brawo. Ajajaj. A co to ma Pipoglad? Okej, okej. Jeszcze ma idealizm. Dobra, to jest dobre itemki, dobre itemki poproszę.
Jest Dragon Claw, drugi Betek. Eee, Even Shroud, to jest super. Hmm. Na pewno tutaj daję Even Shrouda. To jest zajebisty item po prostu. A tak? Drugi Betek Fiora, dwa B T Sterak? Zróbmy to. Niech będzie. Nie wiem, co się dzieje aktualnie na mapie. Statek jakiś leci. Dobra, my przegrywamy na tych sorcererów. Jest okej. Dobra, jeszcze mamy całkiem sporo H P. Jest okej, jest okej, jest okej. Na spokojnie, tylko się, byle się nie podpalić, co nie? Parting Gifts, Gifts from the Fallen. Kurde, to jest ciekawe. Siema, ja fan. Siema, amigo, witam. Dobra. No to piękną. O, tak się może ustawmy. Ojej, jej, jeszcze sfacetankuję tych, tych. Niedobrze, niedobrze. Dawaj, Jarvanek, Jarvanek, skacz, proszę, proszę, dla mnie. Dobra, skoczył, ale... Ale co to za skok? O, w ogóle to, dobra, Queen bym prawie pominął. Ale to Sonę jeszcze nie miałem. Mm-mm. Co, że jeszcze jestem żywy. Dobra. No, ta Fiora nie popisała się na razie obrażeniami. Jeszcze, jeszcze. Dobra. Już pójdźmy w tą Fiorę, żebym miała tego steraka. Sprzedałem Gangplanka, no. Mam nadzieję, że się na razie na tym nie przejadę. Na razie. Pięknie, Taric. Uff. No, Fiora, R K. Okej, Fiora jeden, spokojnie, spokojnie. No jeszcze nie może być jakichś pojebanych obrażeń, co nie? Jeszcze R K może? O, zdążyła. Ej, to całkiem nieźle nam tu poszło, co? No ta Fiora się mega dużo leczy. Ty, czekaj, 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 może? Nie, ona umarła tam, kurde. Jest! Zwycięstwo! No i Fiora, pięć tysięcy siedemset obrażeń. Siema, Szony, witam, witam. Dobra, no wiem, co ja chcę. Fajny ludek, że Fiora fajny ludek. No, fajny, fajny. Dobra. Uwaga. Pyk! I mamy Ginsona, Kayle. Uuu. A Kayle będzie na dziewiątym, także powinno coś chyba bić, co? No jeszcze tutaj tylko tą, Samirę. Boże, Samirę, Sonę. Bo my Sony w ogóle nie mamy jeszcze.
Sona była, nie kupiłem jej. O chuj mi chodzi? Dobra. Nieważne. O. A no tak, bo ta, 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 ta Kayle jeszcze dostaje Radianta kolejnego za siedem demacji. Prawda, prawda. Oj, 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 tu jest pan Heimer. To pan Heimer chyba ma bekę z mojej drużyny, co? Jakby to była Fiora dwa, to nie wiem, czy ja bym tutaj może nawet nie wygrał, wiecie? Chociaż ten Azir, oj, oj, oj. Jest Jarvix dwa. O, tak zrobimy, żeby tą Sonka dawała atak speeda. No i, no i gramy na Lawona, no, no tak. Tak być musiało. Piękny skok Jarvana, uhuhu. Uuu, ta Fiora ile zadała w ogóle obrażeń, co? Kurde. A, <laughs> Kayle zadała więcej, by the way. Jarvan stomp mojego boarda zrobił, to prawda. No i niestety, przepraszam Lawon, już nie ma sto H P. Mm, mm. Hmm. No ja bym teraz w sumie pieniądze najbardziej bym chciał. Okej, mogę zrobić Gunblade'a, T Gs też super. Nie, dobra, drugi gun, ten. Galio, PogChamp. Kajsa. Mhm. Ty, a Fiora? Where is my Fiora? Mhm. Ktoś może wie? Ktoś może kojarzy moją Fiorę? Ojejku, nie jest dobrze. Kurde, z Fiorą dwa już był tak, taki luzik byłby, taki luz. No bo tu jest w ogóle jakaś Fiora dwa losowa. Ha, to nieźle mi zabrałeś, ludka. Dobra, Kayle mi to kieruje. Nie rozumiem. To jest Roxy, serio? Mhm. No, a tu jest Karma trzy. Uj! Queen w ogóle jak tam walnęła. Dobra, ja to chyba wygrywam. Oj, pięknie. A. Fiora mi się zatrzymała na tym. Fiora mi się zatrzymała na Tariku z całym ultem. Dobra, jest dobrze.
Mm. Hmm. Znowu B T G dostała moja Kajsa. PogChamp. No, dobrze przynajmniej wtedy, że tą jedną Fiorę dostałem. Bo jak widzę, to nie było takie pewne. Ale Fiora i Kajsa mega dobrze współpracują. Jedna traci ten agro, druga traci agro. Sosyn. Dobra, i Adaptive Helmet na tego. Na... Na Jarvana. Jest Fiora. Dobra, elo gelo, w końcu, no. Dobra, jest Fiora dwa chociaż. Nic ci mi nie idzie? Spokojnie, Gekonik, to jest P B E. Na chillku. Piękny Jarvanik. Fiorka, cosik? Oj! Dobra, ten Jarvan. Caring. Dobra, jest win? Jest win, ale kurwa. Ten Silk jest taki silny. O! No fajnie, no, no fajny sklepik, no. Wiem, że to bóg, wiem, wiem. Proszę nie abuzować, wiem, wiem, wiem. Wcześniej już też dostałem. Widziałem, widziałem to tam Kezmana i ogólnie na, na klipach na YouTubie, ale fajne, fajne. Rób trójkę? Nie, nie będę tak robił. Spokojnie. Mm, mm, mm. Znaczy, ludzi taśmy. Ej, ej. To przeznaczenie? Tak, to nie jest bóg, to jest przeznaczenie po prostu. Nie, moja Fiora znowu się zatrzymała na Tariku. O, czyżby? Dobra, uda się. Dobrze, dobrze. Fiorka, please, please, please. Cały czas Kayle dwa zadaje więcej obrażeń. X P P było kupić, to prawda. Dobra. O kurwa, bo to jest last stand. X P P. Dobra, Warmog tutaj. Queen dwa chociaż. Ojojoj, tu jest, no. Tu jest ciężar tak zwany, że tak powiem. Dobrze, Jarvix. Ale chyba to niestety nie wygrywamy. Chociaż Jarvan, Jarvan? Jarvan skoczek? Jarvan skoczek! No to co? Las stędziarz rozwalony. dziewięć tysięcy obrażeń Kayle. X P P. Co to jest za ludek w ogóle?
Dzięki za gierę, ale nie chciałem zabierać Fiory, sama przyszła. A to faktycznie byłeś ty, Robsy. Dobra, bo mnie... Bo ja już nie wiedziałem, czy ktoś mnie troluje, czy nie. Ale miło było, dzięki wielkie. Nie chciałem zabierać Fiory, sama przyszła. Chillek, jejciu, spokojnie. Ziajty były. T H C. Mm, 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 mm. Dzięki, że wpadłeś. Dzięki również za gierkę. Lepsi. Mówiłem? Idol nie wierzył? No kien no. Skąd miałem wiedzieć, że Robsy losowo mnie zaprasza na... Nawet nic nie, nie pisał na czacie i tak dalej, losowo mnie zaprasza. Tak, zróbmy. O, dobra, mój Galios spada. Szybko mi za to bije Jarvan, bo go bije ten Azir. Dobrze, szybki stunek. K'Sante wywala mi Galio i zdąży go... Nie, dobra, nie wywala... Oj, oj, oj. Mój team już nie żyje cały. Hmm, no to jest problem pewien. Czekajcie, może Fiora? Gifts from the Fallen mamy. Może, może. On się nic nie leczy. Nie, ten Silco jest za mocny. A nie, ty, jego drużyna w ogóle nie zadała obrażeń. Co się stało? I Pipo przegrał? No dobra, no to, no to fajnie. No to dla mnie spoko. Nie, kurwa, Jonika powinienem wziąć. Nie wiedziałem, co robić. <laughs> Nie, to Juggernaut. Ajajaj. Niestety, nawet pirat już nie... Żadna w ogóle też Fiora nie przyszła. Nie, ale... Kurde. Hmm. Ta Fiora chyba bardziej w, z challengerami, co? Że na przykład pięć, pięć Demacji, cztery Challenger? Coś takiego? Nie wiem w sumie. To ja tu wygrywam? Ari jest... Chyba tu wy... Nie, Fiora, dawaj. Uj, Fiora, ale szklaczyk. To mi się podobało.